Stand up, stand up if you love football!
Inazuma Eleven.
Hey!
Tackle your fears with all your courage. Trust in your friends and you can win. No matter what the weather, it's sunny in our hearts. Kick off, the passes fly like lightning.
Lightning.
Good ball, the tension's so exciting.
Exciting.
We'll do our best together until the game is won. When we're together, we practice to be strong. People put us down, saying we're the underdogs. The road to the final is long and hard, but none of these things matter when we score a goal.
Hey!
Stand up, stand up if you love football. Our passion for football shines like lightning. Stand up, stand up if you love football. Never give up until the final whistle. Stand up, stand up if you love football. Inazuma Eleven. Inazuma, hey! Inazuma, here we go.
Przepraszam.
Nie przejmuj się nami. Damy sobie radę w półfinale. Nie wierzę, że musimy grać bez niego.
Jaka szkoda, że nie wykorzystamy nowego strzału.
Inazumy 1?
Inazumy 1?
Tak dziadek nazwał ten atak. Polega na tym, że bramkarz i napastnik strzelają razem. Mój dziadek opracował go wiele lat temu. On był taki mądry, genialny.
Ale Axel jest kontuzjowany, więc ta zagrywka odpada.
Nie martwcie się, nawet bez niego jakoś sobie poradzicie.
Bobby?
W razie czego chętnie służę pomocą.
Dziękuję ci, Bobby. Wszyscy musimy się przyłożyć. Chodźcie, pora na kolejny trening.
Tak!
Wiesz, Bobby, to było miłe.
Tam.
Willy nadchodzi!
W najbliższym eliminacyjnym meczu grają Liceum Czarnej Magii i Liceum Otaku. Zwycięzca będzie waszym przeciwnikiem w półfinale.
Niedobrze.
Magiczni?
Nie lubię ich.
Podobno są o wiele silniejsi niż wcześniej dzięki specjalnym treningom.
Serio? To mamy problem.
Sylwio, a co z tą drugą szkołą, o której wspominałaś? Jakich mają zawodników?
Ich drużyna może się poszczycić doskonałymi wynikami naukowymi, ale fizycznie są ciency. Co więcej, ze wszystkich drużyn startujących w turnieju są postrzegani jako najsłabszy skład. O, czy ja dobrze widzę?
Co jest?
Tradycyjnie przed każdym meczem cała drużyna wybiera się do jednej z tych dziwnych maid cafe. Ale wstyd!
Tam, gdzie kelnerki są w strojach pokojówek?
Słucham? Też mi coś.
Ci goście mają szczęście, że zaszli tak wysoko, prawda?
Nie ma cudów, w półfinale na bank będziemy musieli grać z magicznymi.
Tak, ale tym razem nie mamy Axela w zespole. Będzie nam trudniej.
Mamy kłopoty, kłopoty!
Co się stało?
Właśnie zakończył się mecz magicznych! Nie uwierzycie, co się stało!
Magiczni przegrali?
Te kujony strzeliły im bramkę?
No dobra, co to w ogóle za zespół?
Chyba będziemy musieli się sami przekonać w tej ich maid cafe. Musi istnieć wytłumaczenie, dlaczego otaku pokonali magicznych i zamierzam je osobiście odkryć. Posunę się do wszystkiego, łącznie z wyprawą do tej kawiarenki. Mark, my musimy tam pójść.
No ale...
Pamiętaj, że nic nie wiemy o naszym przeciwniku. Nic, co może nam dać przewagę. Jeśli tam pójdziemy, będziemy mogli zasięgnąć języka i opracować strategię na mecz.
Racja. Trudno, musimy się tam wybrać.
Mówisz poważnie?
Żałosne.
Witamy panów, zapraszamy!
12 osób, prawda? Zapraszamy do środka.
No proszę. Czyli tak wyglądają te kawiarnie.
Czy chciałby pan już coś zamówić?
A? Tak. Ale nie wiem co.
Proszę wybrać sobie coś z karty.
No to... To chcę...
Czyli co właściwie, ser?
Herbatę z serduszkiem.
Dla pana jedna herbata z serduszkiem. Doskonały wybór.
To się nie tak robi. Musisz być bardziej odprężony i naturalny. Taka panuje tu etykieta. Zdenerwowaniem lub nieśmiałością możecie nawet urazić dziewczyny. Więc poproszę zestaw romantycznych ciasteczek w polewie.
Oczywiście, zestaw ciasteczek dla pana.
Stary wygra!
Zapowiadasz się obiecująco.
A wy to kto?
Chciałbym ci pokazać coś interesującego. Zapraszam was do nas.
To tutaj.
Aha! O, to przecież tych figurek jest na świecie tylko 10, a ta jest czarna. To najcenniejsza rzecz, jaką w życiu widziałem.
Znasz się na tym? Myślałem, że to niszowa sprawa.
O, ale genialna makieta kolejowa. No, ma profesjonalną bocznicę. Ja!
To ty się znasz na kolejkach?
A to legendarna konsola PGX, której sprzedano tylko kilka sztuk, kiedy weszła na rynek 10 lat temu. Myślałem, że już ich nie ma.
Wiesz, Willy, masz naprawdę bardzo zaskakującą wiedzę.
Nie ma takiej rzeczy, o której czegoś bym nie wiedział.
Ja się nigdy nie mylę. Mówiłem ci, że ten chłopiec dostrzeże wartość niezwykłych zbiorów.
Przyjacielu, podejrzewaliśmy, że ty w sercu jesteś jednym z nas.
<laughs> Macie tu imponującą kolekcję. Chylę czoło.
Nic nie rozumiem.
O, nie wierzę. Chyba śnie. Pełny kolekcjonerski zbiór czarodziejskiej księżniczki Silky Nany.
O czym on gada?
To najlepsza seria mangi, jaka kiedykolwiek powstała we wszechświecie. I największe dzieło, jakie kiedykolwiek w życiu czytałem.
To miłe słyszeć takie komplementy o naszej pracy. Dziękujemy ci.
O, to wasze dzieło?
No tak. Ja stworzyłem całą tę historię. Jestem Light Novel.
A ja to rysownik Momanga.
O ja! Wy jesteście żywą legendą.
To wielki zaszczyt poznać tak wielkiego fana naszego dorobku.
Bardzo miło mi cię poznać, Willy.
Moment, moment, to nie czas na pogaduchy. Przepraszam, że się wtrącam, ale śpieszymy się. Musimy uciekać, bo przed nami bardzo ważny mecz piłkarski.
O, to wy też gracie w piłkę nożną?
Też. A kto jeszcze gra?
My wszyscy. Przed nami mecz w takim jednym turnieju, ale nie pamiętam jakim.
To była strefa coś tam.
Nie mówicie chyba o strefie futbolu, co?
To się tak nazywa? Chyba tak, brzmi znajomo. Ej, oddawaj to, ty głupi trollu!
Piłkarze tu, w podziemiach? Maid Cafe?
I to jeszcze grają w turnieju strefy futbolu. Czyżby to...
A?
My jesteśmy liceum Otaku. Bo co?
Co?
Co jest? Szybciej! To ma być trening?
Przepraszam.
Niedobrze. Wszyscy są zbyt odprężeni.
Nie ma się co dziwić, sam widziałeś, z kim będziemy grać w półfinale.
Pamiętajcie, że mimo niegroźnego wyglądu pokonali magicznych. Nie dajcie się zwieść pozorom.
Niby racja.
Ale oni nie wyglądają na silną drużynę.
Skup się! Co się dzisiaj z tobą dzieje?
Przepraszam.
Ale klops. Chłopaki, czasami naprawdę mnie martwicie, wiecie?
Wyluzuj. Wszyscy mówią, że to najsłabsza drużyna w turnieju. Widocznie mieli szczęście. Damy sobie radę.
<laughs>
Proszę Państwa, oto półfinał turnieju strefy futbolu. Spotkanie pomiędzy Gimnazjum Raimona oraz Liceum Otaku rozpocznie się lada moment.
Że co? Ja mam to założyć?
Ale podczas spotkań na naszym boisku wszystkie menadżerki muszą nosić stroje pokojówek. Tak jest zapisane w regulaminie.
Kto wymyślił taki idiotyczny zapis?
Nasz mistrz, to znaczy nasz trener.
Co? Ma być ich trener?
Wow! To najbardziej upokarzające, co mnie mogło spotkać.
Pięknie! Drogie panie, proszę o uśmiech do obiektywu.
Nie, żadnych zdjęć!
Naprawdę będziemy grać z nimi?
Tak. A Axela zastąpi dzisiaj...
Dobra, ja!
W tym meczu musisz postawić na asa.
A kto to?
Wyprawa do Maid Cafe pozwoliła mi lepiej zrozumieć ich styl gry. Dzięki tej wiedzy jestem pewien, że mogę poprowadzić nas do zwycięstwa.
Willy?
W sumie trafił swój na swego.
W sumie racja. Popieram. Niech on gra, przecież jest bardzo zmotywowany.
Tak, to prawda. Willy, będziesz dzisiaj napastnikiem. Liczymy na ciebie.
Chwileczkę. Zastąpienie Axela Willym to niedorzeczny pomysł. Zbyt wiele tu ryzykujecie.
No właśnie, a co jeśli znowu zwieje tak jak podczas meczu z królewskimi?
Tym razem on naprawdę chce grać, to widać. Wierzę w niego. A kiedy ktoś naprawdę chce coś osiągnąć, to trzeba mu zaufać i na niego postawić. I dlatego wybrałem właśnie jego, jasne?
Mhm. Chłopaki, możecie na mnie całkowicie liczyć.
Proszę Państwa, rozpoczyna się półfinałowe spotkanie turnieju strefy futbolu. Pierwsza połowa prawie dobiegła końca i wciąż mamy bezbramkowy remis. Liceum Otaku jest cały czas przy piłce, ale nie wyprowadza żadnych ataków.
I oto hiperpiłka nożna! Wystrzał!
Nareszcie się pojawiłeś, cyborgu. Nigdy nie przejmiecie ziemi, powiadam ci nigdy!
A, co to za kosmici?
I koniec pierwszej połowy! Ku zaskoczeniu wszystkich wciąż mamy bezbramkowy remis.
Dlaczego grają tak zachowawczo? Nie sądziłem, że mogą tak się zachowywać.
A byłeś pewien, że rozgryzłeś ich styl gry. I co teraz powiesz?
I dlaczego nie mogliśmy przejąć piłki?
Pewnie dlatego, że zdezorientowało nas ich dziwne zachowanie.
To niepokojące.
Tak. Jak i ty, Jim.
W ogóle nie mogę ich rozgryźć.
Wiecie, musimy stworzyć sobie okazję do bramek.
Rozpoczynamy drugą połowę!
To zaczynamy!
Co jest?
Zmienili taktykę. Niestety nie mamy zbyt dobrej formy, więc nie wytrzymalibyśmy całego meczu.
Dlatego zawsze zaczynamy od drugiej połowy. Żarty się skończyły.
Ole!
Czyli przez pierwszą połowę tylko oszczędzali siły?
Obrona! Przygotujcie się, nadchodzą!
Jestem bohaterem i nikt nie może mnie zatrzymać. Fałszywa piłka!
Co on tam bredzi? Nie!
Co się dzieje? Ktoś podłożył Carsonowi zgniłe jajo, a raczej arbuza! Ale numer!
Wykop bohatera!
O!
I czystej odwagi!
I bramka! Minęło zaledwie kilka sekund drugiej połowy i Liceum Otaku zaskakuje imponującą bramką! Co za zwrot akcji!
Nie spodziewałem się takiego strzału. Ach.
Nie wierzę, że pozwoliliśmy im wyjść na prowadzenie.
A mówiłem, że w starciu z nimi nie wolno stracić czujności.
Teraz wszyscy ustawiają się na obronie.
Zaraz strzelę wam gola!
Teraz!
U, ra, ty! U!
Myślicie, że takim dziecinnym zagraniem mnie powstrzymacie? Już po was! Smoczy cios!
Wpadło?
Dragonfly oddaje strzał, a mimo to piłka mija siatkę.
Nie wierzę.
Przecież wycelowałem w światło bramki. Co tu się w ogóle dzieje?
Ja!
A masz! Drużyna Raimona oddaje strzał za strzałem, ale wciąż bez rezultatu, a piłka ląduje poza bramką.
Jakim cudem?
O! Gimnazjum Raimona ma coraz mniej czasu.
Praktycznie wygraliśmy już ten mecz!
Wszystko jasne. Liceum Otaku wygra ten mecz i awansuje do wielkiego finału.
Weźcie się w garść! Czas ucieka, chłopaki!
Niech was!
I tak nie trafisz do naszej bramki.
Dobrze celujemy, ale kiedy tylko piłka wpada w chmurę kurzu, zmienia trajektorię. No jasne.
Wiem, gdzie jest bramka! Strzelam w ciemno!
Nie strzelaj, Kevin! Stój!
Co jest?
Odkryłem, jak oni to robią. To dlatego nie możemy strzelić żadnej bramki.
Puść moje spodenki!
Czyli przesuwali bramkę?
Nic dziwnego, że nie mogliśmy trafić.
Ty knypku, jak ty to rozgryzłeś?
Kamen Soja, odcinek 28. Piaskowy duch goryla używał w bitwie piasku jako zasłony dymnej. Skojarzyłem sobie tę sytuację. Myślicie, że jesteście tacy mądrzy, ale trafiła kosa na kamień! Ha!
Rozgryzłeś nas. Zrobiłeś na mnie duże wrażenie.
Uciekliście się do oszustwa, by wygrać.
Przysięgliśmy sobie, że dla wygranej zrobimy wszystko.
A nie wstyd wam używać takich metod?
Dla nas liczy się wyłącznie zwycięstwo!
Podaj do mnie! Podaj do mnie!
Willy?
Tak jest! Steve, podaj piłkę do Williego!
Co?
A?
Dobra. Piłka jest twoja!
Nie tak szybko, mały.
Powiem ci coś, Walter, ty nie zasługujesz na miano bohatera. Podmiana piłki, przesuwanie bramki. Bohater nigdy by się tego nie dopuścił.
Zatrzymać go!
Manga, Light, a ja tak bardzo was podziwiałem. I tak bardzo się na was zawiodłem. Wasze niezwykłe przygody Silky Nany zawsze były dla mnie wielką inspiracją. Nie mogę uwierzyć, że ludzie, którzy je stworzyli, okazali się być tak żałosnymi tchórzami. Będziecie musieli przeprosić Silky Nanę!
Jak w ogóle śmiesz mnie atakować, kiedy przemawiam do twoich kolegów? Aż tak nisko upadłeś?
Och, nadciąga Willy Glass niczym rozjuszone tsunami! Mija wszystkich przeciwników z prędkością strzały!
Nareszcie coś się dzieje.
Nie wiem, czy coś z tego będzie, ale co za przemiana!
Nie pozwólcie mu oddać strzału!
Szybko! Użyjmy chmury pyłu!
I po co to robicie? Przecież was rozgryźliśmy!
To jest koronne zagranie otaku!
Nie zasługujecie na miano otaku!
Że co?
Otaku to ktoś, kto dzięki szczerości i prawdziwej pasji staje się mistrzem w swojej dziedzinie. Ale wy złamaliście wszelkie zasady, dopuszczając się oszustwa! Nigdy nie byliście prawdziwymi otaku!
Zmywam się!
Kevin! Użyj smoczego ciosu!
Po co?
Wpadłem na pewien pomysł!
Dobra! Smoczy cios! Ruchoma bramka!
Bramka! Glass zmienia trajektorię smoczego ciosu Dragonfly'a i kieruje piłkę prosto do siatki! Gimnazjum Raimona remisuje w końcówce meczu!
To był atak Glassa!
Willy!
Reszta w twoich rękach, Bobby.
Dobrze.
Dlaczego to zrobiłeś? Po co tyle poświęcenia, skoro tak kończysz?
Chciałem, żebyście w końcu otworzyli oczy. Ja jestem taki sam jak wy. A piłka nożna to fajny sport.
Panie Glass, jest pan dla nas wielką inspiracją. Od tej pory już zawsze będziemy grać uczciwie.
Chcemy być dokładnie tacy jak wy. Bohaterowie ze szkoły Raimona!
Nigdy nie jest za późno na grę fair. Nasz Willy poświęcił się, żeby wyrównać wynik. Teraz musimy wygrać ten mecz dla niego.
Naprzód!
Do ataku!
Moja!
O nie!
Strzelaj, Kevin! Atakuj smoczym ciosem!
Dobra!
Gol! Na sekundy przed końcowym gwizdkiem Dragonfly strzela smoczym ciosem i zdobywa zwycięską bramkę! Gimnazjum Raimona wygrywa spotkanie!
Jej, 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 jej!
Ach, już zaczynałam się bać.
O, koniec. Nasze marzenie już się nie ziści.
A co to za marzenie?
Każda drużyna, która zwycięży w strefie futbolu, wyjeżdża na wycieczkę po Stanach Zjednoczonych.
Wszyscy strasznie chcieliśmy pojechać do San Francisco i Nowego Jorku, żeby kupić kolekcjonerskie figurki.
Mówicie o limitowanej amerykańskiej edycji kosmicznej Reiny?
O, słyszałeś o niej?
Pewnie, że tak.
O, jesteś niezwykły.
Podziwiam cię. Naprawdę.
Żegnaj, Rejno! Straciliśmy cię na zawsze!
Nie mówcie tak.
A?
Pomogę wam spełnić wasze marzenie. Kiedy moja drużyna wygra turniej i wyjedzie na tę wycieczkę, kupię wam wszystkie figurki kosmicznej Rejny. Przysięgam.
Naprawdę?
To właśnie cały Willy. Co za gość. Idziemy jak burza i dotarliśmy już do finału. Nieźle, prawda? Ale kiedy myśleliśmy, że wszystko idzie jak z płatka, ktoś niespodziewanie strzela bramkę. Szykują się kłopoty. Oglądajcie kolejny odcinek jedenastki Inazumy, Szpieg Królewskich, ale będzie się działo.
Wersja polska SDI Media Polska. Reżyseria Marek Robaczewski. Dialogi Anna i Maciej Wysoccy. W wersji polskiej udział wzięli Miłosz Konkel, Krzysztof Plewako-Szczerbiński, Bartosz Martyna, Robert Kuraś, Michał Podsiadło, Milena Suszyńska, Maksymilian Rogacki, Kamil Kula, Katarzyna Łaska i inni.